Hello, hello.
All right, we're here.
Weź tam mikrofon popraw sobie.
And prepare accordingly before starting the investigation.
Czujnik ruchu.
Some notes on the whiteboard if you need them.
Yo, yo.
Czujnik ruchu, sól.
New intel.
I
A.
Reports of light twitching.
zatoczenie paranormalnego.
Possibly harmless, but be careful out there.
Okej, to tak nie ma chyba utrudnienia za dużego.
Sól jest.
Ja sól kupowałem, więc jest sól.
The owner left us a key. It's ready on the desk for you.
Gdzie jest sól? Gdzie jest sól?
Tak, mam. Ja też.
Wiem. Lecimy.
Weź tu.
Chodź, zapalę światła.
Co? Zapalić?
Zapalę światła, bo ja nie wziąłem żadnej latarki, nic nie widzę.
Szukaj kości jakieś.
Szukam, szukam, sprawdzam od razu temperaturę przy okazji. U góry jest światło. Znowu kości nie ma, co jest.
Chyba że gramy na jakimś tam łatwym poziomie. Na łatwym poziomie gramy, może dlatego.
Tu 7 jest stopni, nagle spadło. 5, 10, nie my tu. 18. Nie ma kości.
Nie ma?
Nie ma kości. Można zgasić, wszystko mi wywaliło. W salonie w sumie o 9 tu jest. 16.
Światło waliło. Musisz iść, bo ja tu nie mam prądu.
Chyba był ślad, mi się wydaje.
O,
Ty na soli to jest nasz ślad czy ducha?
na pewno ducha, nasze ślady nie wchodzą.
To jest ślad soli.
Co jest? To jest...
On?
Tutaj sprawdziliśmy do końca.
Czyli musi być w kuchni ewentualnie, chyba z tego wynika.
Jeszcze pokój jest. A znowu nigdzie kości nie ma, co?
Jest.
Czyli tam, skoro wdepnął w sól, w tamtym rejonie trzeba szukać. 3 stopnie. 1, 2. A 5, 4. Coś się otwiera. 0, 0. Ach. Dawaj minus. Udepła sól. Gdzie ty jesteś?
W łazience. O.
Chodź do pokoju, do salonu. Zdjęcia rób właśnie tej depnąć tej sól.
Zrobiłem, no dwa już.
To jest 1, 2 cały czas, albo 0, 0. Chcę poniżej zejść. Tu 2, 6. Tu w salonie coś się musi dziać.
Emma. Emma, hello.
Jest minus 2, minus 2, minus 2.
Odpowiada ludziom, którzy są sami.
Jak tam wyłazi. Idę wywalić to już.
Emma, Emma Brown.
Zobaczymy MFI.
Hello. Emma. I'm here you, Emma. Emma. Drzwi się otworzyły od dołu. Same się drzwi otworzyły. Emma.
Ja książkę kładę.
Hello, Emma.
Patrzyłeś ten? MF5 ma czy nie?
Nie, jeszcze nic się nie pokazałem. Dopiero w sumie sprawdzam. Silniki duchy chcę zobaczyć. Postawić salon. To szukaj śladów.
Co jest coś?
Chyba drzwi się otwiera. To znaczy, ktoś się drzwiami bawił ogólnie. Emma.
Czekaj.
Zobaczyć resztę. O właściwie co? Nie mamy na razie śladów. Temperatury mroźne.
Emma, I'm back. Emma, what? Emma.
Powiedz, ty mi jesteś w samochodzie?
No.
To widziałem ducha, tylko nie zrobiłem zdjęcia.
No, a co?
Tylko mówię.
Mów.
Mówię, że ducha widziałem i przechodził przez ten laser zielony.
Tak, widziałem, no ale... Jak się okazuje, że to tam czujnika ruchu i dupa.
Poczekaj, nie, poczekaj, nie słyszycie. Co mówisz?
Że widziałem, też przychodził, ale nie zaliczył zadania. Chyba, że to nie jest czujnik ruchu.
No ale teraz tak, na pewno nie ma tych śladów po nim. Nie ma odcisku palców, 100%. Mroźne temperatury były, nie?
Dobra.
Były mroźne temperatury.
Były. Dobra, lecimy tam. Tylko ona ma Emma, ta?
Emma, jestem.
Co to jest?
Jestem twój. Emma, come on. Kurwo jebana szmato. Emma, Emma, Emma. Emma, Emma. Emma, Emma.
Nie wiem, co to jest.
Pismo było? Nie ma pisma, dobra.
Emma.
Emma.
Było?
Nie ma, nie ma nie ma pisma.
Leży tam. Emma.
Emma, I'm back.
Emma.
Come on, come on.
Emma.
Come on, Emma. Emma, come on. I'm back. Come on, wait. Where are you? Where are you? Emma. Come on, please. Emma. Emma, come on.
Może zapal światło.
Pokazała się znowu. Przeleciała przez ten zielone światło znowu. Emma, Emma, come on.
Tych orbów całych nie ma. Nie widzę.
Emma, where are you? Emma. Emma.
Emma. Emma. Gdzie ty jesteś? A, dobra.
Idę, idę, bo światło przygasło i myślałem, że zaliczyło nam paranormalne, ale nie. Jest tu drugi poziom. W tym miejscu jest drugi poziom.
Emma.
Już nie ma. Emma.
To ja odejdę troszeczkę, bo to było opisane, że bardziej z jednym chcę rozmawiać, a nie z dwoma.
Ma.
Znaczy to byśmy musieli mieć ten do gadania.
Aha. Okej.
Ja patrzę teraz MFM. Emma, where are you? Emma. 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 Where are you? Emma. I kill you.
Emma. Emma.
I kill you.
Emma. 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 Come on. Come on, Emma.
Emma.
Emma, come on.
Stop. Hello.
Emma.
Where are you, Emma?
Emma Brown. Emma Brown. Mrs. Emma Brown. Brown. Emma, masz brown kakao?
Emma, where are you?
Wow! Jezu, panikę mam.
Były i nie ma.
Panikę mam. Uciekła?
Zajechała cię?
Nie, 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 nie. Nie wiem. Chyba raczej nie. Uciekła czy uciekła?
Otwieraj do ciebie.
Drzwi. Weszło.
Jezu. Zrobiłem zdjęcie jej.
Ona biegła do ciebie, robiłeś jej zdjęcie?
Tak.
No spoko, tylko że... Szkoda, że... A... Dobra, ogólnie gadała.
Gadała?
Odcisków nie ma, orbów nie było. Tak. Ja miałem ten, wiesz. Te gówna.
Czyli Spirit Box były, tak? Odcisku palców nie było, czyli Oreo albo Twins, tak?
Orbów też nie było, więc Mori albo Twins i dajmy na to, jakby był...
Czyli Twins. Nie było odcisku palców.
Zostaje The Twins tylko.
No.
Dlatego, że tak, Pisma Ducha nie było, a nawet jeśli było, albo nie ten, MF-ów też by nie, a nie, to wszystko się...
Znaczy ewentualnie teraz możemy pójść zobaczyć, czy są odciski jeszcze palców ewentualnie.
Wiemy, tylko że już bez przyzywania, ale rozmawiać rozmawiała przez ten mikrofonik cały. Czy radyjko. Ale MF-a nie znajdzie. Masz to sprawdzanie odcisków?
Nie.
No to masz. Ja MFM będę sprawdzał.
4 było. Nie wiem, czy było 5, bo się zesrałem. Dobra, ryzykuję, jak będzie 5, będę krzyczał.
Drzwi otworzyła?
Tak, znowu to samo. 5, 5, 5, 5, 5. Odcisków nie było.
Nie, nie było. Czyli Twins wychodzi ogólnie.
A pismo... Ale teraz, a pismo ducha patrzyłeś może?
A, nie spojrzałem, kurde, ojej.
To idę zobaczyć.
Śladów nie było, więc ewentualnie.
Bo jak pisma ducha nie będzie, no to na pewno Twins. Znaczy pisma to na pewno Twins.
No i tak jest, zobacz, i tak odchodź sobie, i tak będzie Twins, i tak będzie Twins. Nie musisz iść, zobacz sobie.
No tak. Jakby, no jak odhaczysz, to tak, a jeśli są, to patrz, to albo orba, albo odciski palców będą jeszcze.
Znaczy mi i tak Twins tylko został. Czy oznaczyłem, i tak Twins mi został.
Dobra, idę zobaczyć. Będę krzyczał.
Nie ma.
Jaki kozak wychodzi. O, światło się świeciło. Mrygało światło.
Ale patrz, tego czujnika ruchu nie działa, nie wiem dlaczego. Jak to ogarnąć?
A może na pewno mamy ten czujnik ruchu?
No trudno. No dobra. Zaznaczyłeś drzwi?
Tak. Tak. Ty, znowu nie?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Oni.
Czemu nie? Bez sensu, ty. Musiało być Twins przecież. Niemożliwe, ty.